Także wstęp mamy za sobą. Zaczynamy pierwszy level, pierwszą lokację. Proszę bardzo. Zaczęliśmy w krypcie Dana. Możemy iść tylko w lewo. Na cmentarz. Tak też tą grę pamiętam, że ona była tak niby straszna, ale mimo wszystko to jest gra chyba dla dzieci, no. Po narracji i... O, cześć. A ty się będziesz ze mną bić? Dobra, czyli mamy teraz miecz. O. Nice. O tak. Ty chodzisz za mną, rączko? To co, jest rodzina Addamsów. O! Kurde, zdąży mnie trafić.
Witaj ponownie w twym ukochanym Gallowmere. Cuchnące umarlaki powstały z grobów, żeby tańczyć z pozbawionymi życia żywymi i chcą to zrobić po twoim trupie.
No to powodzenia, no. Nie damy się tak łatwo. Kamera troszeczkę jest taka nieokiełznana. Trzeba sobie pomagać na padzie. Jakiś chyba nowy zombiak będzie. No trafiają mnie. Trafiają mnie, powiem wam. Mają refleks. Koleżkowie. Zdobyto runę ziemi, czyli może nam odblokuje kolejną miejscówkę. Tu mi się po prawej stronie na górze coś uzupełnia, to jest chyba kolejny level.
O, okej, czyli w tej chmurce sobie takiej chyba cuchnącej uzupełniam życie.
Nie pozwól, żeby zombie cię powaliły. Ulecz rany, wchodząc do tej fontanny regeneracji.
Prosto, łatwo, przyjemnie. Co my tu mamy? Runa H... A nie mam runy chaosu. Mam runę ziemi i ją na pewno będzie można użyć tutaj. O! A, dobra. Czyli trzymając R2 chyba zaczynam używać tarczy. A R1 dokonujemy szarży. Zaraz sprawdzimy to na wrogach. L1 nie wiem co robi, a L2 włącza nam swobodną kamerę, także spoko.
Czasem warto spojrzeć na świat z innej perspektywy. Nie zapominaj, żeby od czasu do czasu nacieszyć się pięknem naszego ukochanego Gallowmere. Miej oczy szeroko otwarte, możesz znaleźć coś ciekawego.
No dobra. Oczy szeroko otwarte. Tu była runa chaosu. Rozumiem, że ten murek jest nie do zrobienia. Mapy jako takiej nie mamy. I tyle. Okay, to też jest nie do zniszczenia. To lecimy dalej. <clears throat> Charge spróbujemy. Okej, czyli nas po prostu trafił w tarczę, a nie w nas, ale to słabo, bo tracimy tą tarczę.
Pamiętaj, że niczego nie ukryjesz przed wzrokiem anioła.
A coś muszę ukryć? Chyba nie.
Dobra, tylko te łapki za mną chodzą. Okej, Mister Anioł. Co ty możesz dla mnie zrobić? Albo co ja dla ciebie mogę zrobić?
Znajduje się tutaj kielich. Za każdym razem, gdy pokonasz posiadającego duszę wroga, kielich nieznacznie się napełnia. Napełnij go i zabierz, żeby otrzymać możliwość wizyty w świętej sali bohaterów i zdobyć tam nową broń. Kielichy znajdziesz w każdym regionie Gallowmere. Wszystkie są ukryte lub dobrze strzeżone, tylko prawdziwy bohater znajdzie cały zestaw.
Jasne, czyli pokonując... Nie wszyscy wrogowie mają duszę. Zabicie większości z tych, którzy je posiadają, napełni kielich i pozwoli ci go zabrać. No dobra, fajnie, czyli zabijanie wrogów nam napełnia ten kielich. Mamy już 82%. I też widać tą duszę, jak ona ucieka, jak pokonamy wroga. Tu jakaś świeczka, ale tu nie mogę. No jak to gra z PlayStation 1 będzie mało dosyć interaktywna.
Za tą bramą czaszek znajduje się świat żywych. Władca mauzoleum na wzgórzu, demon z witraża, ma klucz czaszek.
To może będzie ten smok, którego widzieliśmy u nas w grobowcu. I obstawiam, że to będzie nasz pierwszy boss, którego musimy pokonać, żeby tam się przedostać. O ty, jak skaczą. Dobra, spróbujemy może tych noży, co? Jest. Dostał. Dwa. O, trzy razy aż. A, czekaj, on tutaj był? To może sugeruje nam jak coś... Zaraz się wami zajmę, chłopaki. Okej. O, zobaczcie, skarby. Yeah. Już myślałem, że będę musiał tam dalej iść i zeskoczyć, ale to nie raczej... Nie, chyba... Nie, tam nic nie ma. Nie idę, bo zginę jeszcze, boję się. O! Czy on ma jakiś bieg? Nie, chyba nie ma. Żegnam. Tutaj jakby nic nie ma. Tutaj jest też pusto. Dobra, czyli idziemy przed siebie. O ty!
Mogę zebrać kielich. I chyba zrobię to od razu, bo on nie napełnia się powyżej 100%, także możemy tracić te dusze, prawda? Także chyba trzeba to robić od razu. Jak on biega. Okej. I teraz chyba to musimy przeczytać.
Znajduje się tutaj kielich.
Dobrze, mam 100%. I co muszę zrobić, żeby się otworzyły te drzwi? Może aniołowi muszę to przynieść jakoś. A, nie jest to wytłumaczone. Kurczę. Albo tam jest jakaś zagadka. O, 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 o! Nawet nie zdążyłem powiedzieć zdania, że jest jakaś zagadka, żeby tam się dostać i... Sala bohaterów czeka. Jak do niej pójść? Sala bohaterów. Mhm. Czyli jak, słuchajcie, uderzę go, to on się przekręca. Coś się otworzyło. Okej. One shot, one kill, no luck, just skill. I tutaj mogę, słuchajcie, zaskoczyć w miejscu, gdzie byłem. Super. Czy coś tu jeszcze jest? Chyba nie, ale pobawimy się tym jeszcze. Dobra, otworzyły się te bramy, ale stąd przyszliśmy, także nie ma tu większego sensu iść. Kielich mamy. Na boki nie pójdę, czyli wezmę sobie go tam, bo może mi coś otworzy, jak tam będę się kręcić. Po prostu nie wiem, jak się dostać do tej sali bohaterów jeszcze. No ale spoko, lecimy po prostu dalej. Okej, czyli oni robią taki atak szybki i mają taki długą regenerację. Czyli wyskoczy fajnie zrobić unik i poczekać chwilę, aż oni muszą się ogarnąć.
Tam też coś było, nie? Nie wiem, czy tam nie powinniśmy pójść najpierw w lewo. I dopiero tutaj w prawo. W ogóle jak oni wyskakują z tymi trumnami. Miedziana tarcza, kolejna. Aha, czyli czekajcie, mam dwie miedziane tarcze, czy to po prostu mi się zregenerowała moja? Zregenerowałem się, okej, czy trzeba jej śmiało używać.
Możesz brodzić na płyciźnie, ale nie próbuj pływać, bo martwi mają kiepską wyporność.
Dobra, czyli jestem trupem i mogę utonąć. To jest ciekawe. Tam jest przejście dalej, a ile ja nie chcę iść na razie dalej, tylko wrócę sobie do tamtego miejsca, zobaczymy, co będzie tam, bo faktycznie jeszcze można było skręcić w lewo. O! Coś nam to daje w ogóle? Chyba nie. O, jest gargulec. Dobra, masz minę, kolego. Zaopatrzenie. Noża do rzucania. Nie, nie potrzebuję. Nic innego pan nie ma, także nie jesteśmy zainteresowani. Tam byliśmy, tu byliśmy. Dobra. To po prostu idziemy dalej. Jak podoba ci się gierka, to daj koniecznie suba i daj łapkę w górę. Napisz, co o tym sądzisz i jakie gry byś chciał lub chciała zobaczyć na moim kanale. A ten też coś mówi?
Strzeż się! Za tą bramą czeka Zarok.
Czeka za rok i
Mistrz spotyka się z demonem z mauzoleum, by knuć złowieszcze plany. Zapomniane miernoty powinny zmykać.
co, od razu final fight, tak?
No to zaczynamy trzecią lokalizację w Medievilu w wersji remaster. Po 20 latach. To jest kanał Warzywniak TV. Fajnie, że jesteście. Nie zapomnijcie o subie i o łapce w górę.
Witaj w sali bohaterów, gdzie na wieczność trafiają najodważniejsi wojownicy z dawnych czasów, by ucztować, śpiewać i siłować się na rękę. Jeśli zrobisz na nich dobre wrażenie, może przekonasz ich, żeby dali ci nową broń.
Okej, czyli po prostu teraz doszliśmy do sali bohaterów. Nie. Proponujesz to samo, co było wtedy. Odblokujesz nowy wpis w księdze.
Żeby oddawać cześć bohaterom, stawaj przed ich posągami i czekaj na duchowe rady.
Okej.
Kapitanie Fortescue, to ja, Tim Spryciula. Jak poszła walka? Jakże chciałbym ponownie walczyć u pańskiego boku. Ale zaraz, może pan wziąć mą kuszę. Jest szybkostrzelna, a jej bełty mogą odbijać się od ścian i trafiać zza węgla. Używałem jej podczas bitwy pod Galomer. Gdy poległeś, zastrzeliłem czempiona Zaroka, Lorda Kardoka. Trup na miejscu! Trafiłem prosto w oko z prawie 1000 metrów. Nie twierdzę, że strzelenie komuś w oko jest sprytne, panie. Do widzenia, panie.
Ekstra, mamy kuszę, która trafia z 1000 metrów. No to chciałbym to zobaczyć. Oj. Nie ma specjalnego ataku. Okej, czyli bełty są zatracone. Nie można ich pozbierać. Rozumiem, że nie mogę sobie z tobą pogadać. Z tobą też nie. Fajny masz młotek. Chętnie go przyjmę. A tutaj ja. Zmienimy sobie broń. Na nasz mieczyk. O, jest nasz kielich. Ojej, sorry. Nie chciałem. Mogę go podnieść? Chyba nie. Czyli po prostu jak mam ten kielich, to mogłem nagle dostać tą kuszę tam na górę, rozumiem, nie mogę wejść, będą kolejni bohaterowie z kolejnymi lepszymi brońmi.
Tylko gdy zostaniesz godnym wojownikiem, będziesz mógł wejść na wyższy poziom tej sali. Kiedy oddasz cześć wszystkim bohaterom w dolnej sali, widmowe schody staną się lite.
Wszystko jasne, czytelne.
Te drzwi są zamknięte. W ekwipunku nie mam tego kielicha, aczkolwiek no... On mi upadł. Chyba muszę tutaj cofnąć. Czy opuścić salę bohaterów? Tak.